Cześć kochani, Tomek z tej strony. Pytanie, czy Bóg milczy, albo co zrobić, gdy Bóg milczy? Ja <clears throat> już odpowiadam, bo wielu kaznodziei uczy, co zrobić, kiedy Bóg milczy. To już mówię. Po pierwsze, trzeba tutaj zrobić pewne, pewien rozdział na ludzi niewierzących i wierzących. Zacznę od niewierzących. Dla ludzi niewierzących ostatnim słowem Boga stał się Jezus Chrystus. A zatem Bóg, odkąd przemówił do nas, do świata przez dzieło krzyża, przestał mówić w ogóle poza tym. A zatem do ludzi niewierzących Bóg poza Chrystusem nic nie mówi, nic, zero. On ciągle milczy. Jakby on już powiedział, o, może tak, on już powiedział. Powiedział Chrystusa. Powiedział o Chrystusie. To była jego, to było jego przesłanie. Gdzie to widzimy? Widzimy to w Dziejach Apostolskich, już po zmartwychwstaniu Jezusa, gdzie Rzymianin, setnik modli się szczerze do Boga, zanosi mu nawet jak, jakieś pieniądze, modlitwy i Bóg wysłał anioła. I ten anioł powiedział, że prześle, że wyśle do niego kogoś, kto mu powie prawdę. I odpowiedzią Boga na te szczere serce tego niewierzącego poganina, tak to nazwę, był, był człowiek wierzący, który zwiastował mu Ewangelię. Innymi słowy, każdy, kto zwiastuje Ewangelię na ulicy, bądź tutaj przez YouTube'a, czy gdziekolwiek, jest odpowiedzią dla ciebie, słuchacza, jeżeli nie wierzysz. Po prostu. I ty, na przykład wielu szuka Boga i mówi, dlaczego Bóg mi nie odpowiada? No bo, no bo, no bo nie rozumiesz, jak Bóg mówi. Bo Bóg mówi przez y, wierzących. Jeśli jesteś niewierzącym, to Bóg mówi tylko w taki sposób, że wyśle ci po prostu wierzącego. Ostatecznie jakimś tam elementem może być to, że będzie jakiś sen, wizja, ale z tego bardziej wyczytasz duchowość niż to, że Bóg mówi. Po prostu. Bardzo rzadko Jezus przychodzi w jakichś snach i wizjach dla niewierzących, ale czasami takie ewenementy się zdarzają, szczególnie w islamie, bądź gdzieś, gdzie Ewangelia nie dociera, na przykład do Bushu. Bo ludzie się zastanawiają, co z tym Bushem. No ja mówię, nic z Bushem. No jak Jezus głosił trzy dni między zmartwychwstaniem, między krzyżem a zmartwychwstaniem dla, dla, dla tych, co są w więzieniu, no to tak samo i Bóg wie, że tak to powiem, tak? Więc na pewno będzie im głoszona Ewangelia. Już się tutaj nie, nie, proszę nie obawiać o, o tych ludzi. <laughs> Ale wracając. A zatem Bóg po pierwsze milczy dla świata, ale yy, Bóg nigdy nie milczy znowu dla Kościoła. Czyli tutaj trzeba zrobić to, że dla Kościoła Bóg zawsze mówi. A zatem kaznodzieje, którzy właśnie uczą, że yy, Bóg Co zrobić, kiedy Bóg milczy, jak jesteś wierzącym? To są po prostu no, no bzdury. Tak, tak, nie ma czegoś takiego. Dla wierzących, tak prawdziwie narodzonych z Bożego Ducha, Duch Święty zamieszkał w tobie, a zatem jesteś zjednoczony z samym Bogiem. Bóg stał się twoim Ojcem, a zatem tata zawsze mówi. I teraz tylko problem jest w tym, że my nie umiemy słuchać, bo tego nas się nie uczy. Mechanicznie wygląda to tak. Duch Święty, kiedy oddałeś życie Jezusowi, wszedł w twojego wtedy jeszcze martwego ducha i odrodził go, czyli stał się twój duch połączony z samym Duchem Świętym na wieki wieków. Amen. Kto łączy się z Panem, jest z nim jedno duchem. Pierwszy list Koryntian sześć siedemnaście. I teraz, czyli, czyli generalnie Duch Święty mieszka w tobie, odrodzonym twoim duchu, czyli w tym twoim prawdziwym ja, bo, bo, bo jak umrzesz, to co? Ciało pójdzie, dusza też nie, będzie, będzie trochę poprzerabiana, bo smutku w niebie nie będzie, więc, więc pewnych emocji też nie będzie. Więc dusza i ciało będą poprzerabiane, ale duch nie będzie przerabiany, czyli ty generalnie jesteś Jesteś już doskonały w swoim duchu. I teraz to, co ty badasz, to badasz tak naprawdę siebie. Żeby słuchać Boga, musisz słuchać siebie, ale nie emocji, nie, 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 nie tego. Odrodzonego twojego ducha, który jest złączony z Bogiem. I to jest właśnie najlepszy majstersztyk, żeby znać wolę Pana, żeby, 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 żeby wiedzieć, co robić na co dzień, potrzebujesz słuchać się siebie. Jest napisane, Bóg jest dawcą chcenia i wykonania. Z oryginału jest napisane, Bóg jest dawcą pragnień. Czyli potrzebujesz zobaczyć w odrodzonym twoim duchu, czyli w tym, jakie masz pragnienia, talenty, marzenia i ociosać to wszystko prawdą Chrystusową. To znaczy, nie żyję już ja, ale żyje już żyje we mnie Chrystus. Czyli po prostu to nie jest tak, że ty masz zabić marzenia. To jest tak, że ty masz iść za, za, za tym, co masz w sobie, w odrodzonym duchu, ale robić to w sposób yy, z nową, zgodny z twoją nową naturą. Tego tutaj nie będę tłumaczył, nie mamy na to czasu. Tym poselstwem chciałbym, żebyś zrozumiał kilka rzeczy. Po pierwsze, Bóg dla wierzących zawsze milczy, bo On już powiedział yy, ostateczne słowo, Jezus Chrystus, dzieło Golgoty. Po drugie, Bóg wysyła do ludzi niewierzących po prostu głosicieli Ewangelii. Po trzecie, Bóg dla wierzących zawsze mówi, nigdy nie milczy, ale mówi w twoim odrodzonym duchu, a zatem po kolejne, żeby słuchać się Boga, musisz nauczyć słuchać się siebie. Co jeszcze na koniec? Ta świadomość sama już zmieni tobie wiele rzeczy. Na przykład nigdy nie oskarżysz Boga o to, że masz się źle w życiu, bo zrozumiesz, że to nie Bóg milczał, tylko to ty nie słuchałeś się siebie, <laughs> odrodzonego twojego ducha. Więc zobaczysz, że jakby yy, to ci pomoże, bo jeżeli Bóg milczy, to ty z tym nic nie możesz zrobić, bo On może chcieć milczeć przez całe życie.
A jeżeli Bóg jednak zawsze mówi, bo to jest twój odrodzony duch zjednoczony z Bogiem, to wtedy to jest twój problem, żebyś ty, albo wyzwanie, yy, że ty potrzebujesz nauczyć się słuchać Boga, czyli nauczyć się słuchać siebie. Odrodzonego ducha, nie emocji i nie ciała. Pamiętajcie, bo wyzywają nas od antychrystów, bo ciągle myślą, że my mówimy o tym, że mamy się słuchać emocji i ciała. Nie rozumieją zjednoczenia. Ludzie, którzy wyzywają nas od antychrystów, po prostu cały czas są jakby nie narodzili się na nowo i nie byli zjednoczeni z Bogiem i cały czas muszą się zapierać się siebie. Ale jest napisane, zaprzyj się siebie i chodź za mną, ale ja już poszedłem za Jezusem, więc nie muszę się ciągle siebie zapierać. Tam jest napisane, zaprzyj się i chodź, a ja już idę. <laughs> Rozumiesz? Nie muszę się zapierać. To nie ten cytat do, do, do odrodzonych z Bożego Ducha. Pomyliliście się, objaśniacze. Więc teraz, kochani, w tym pomoże Ci, jak słuchać odrodzonego ducha, pomogą Ci fundamenty wiary dwa zero na moim koncie, Boska zamiana na krzyżu oraz modlitwa dwa zero oraz prawdziwa tożsamość oraz wachlarz Bożej miłości. To ociosa Twój umysł, żeby wiedzieć, jaka jest mechanika Bożego działania, jakie jest Boże serce, kim Ty naprawdę jesteś w Chrystusie, co to znaczy Chrystusowość i to pomoże Ci osądzić, czy Twoje pragnienia, marzenia, cele i dążenia są zgodne z prawdziwą Twoją naturą w Chrystusie Jezusie. Ale dalej masz słuchać się siebie. Pozdrawiam. Tomasz Dorożała. Cześć.